Witam na pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk, Astoria Bydgoszcz przegrywa z Muszynianką Sokołem Łańcut 62-76. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, jest z nami trener pan Maciej Klima oraz zawodnik Filip Małgorzaciak. Panowie, gratulacje i prosimy o podsumowanie spotkania.
Maciek, zaczynasz? Dobry wieczór wszystkim. Fajnie, że udało nam się dzisiaj wygrać mecz. W sumie tak na gorąco uważam, że zrealizowaliśmy wszystkie nasze założenia. Tego chcieliśmy, właśnie chcieliśmy, żeby tak wyglądał mecz, żeby ci zawodnicy, którzy oddawali rzuty, brali je. Dzisiaj to się opłaciło i dziękuję bardzo mojemu zespołowi, że tak to wyglądało. Dzięki.
Dziękuję bardzo, trenerze.
Dobry wieczór. Przede wszystkim to jest dopiero pierwszy mecz, więc może o koszykówce porozmawiamy sobie trochę dłużej jutro też. Dla nas to jest dopiero początek serii, początek pracy, więc ja pozwolę sobie może na odrobinę prywaty, bo moja żona ma dzisiaj urodziny, więc niestety nie mam jej w domu. Aniu, bardzo, bardzo cię kocham i będziemy na pewno gadać. Ale mówiłaś o tym, śmialiśmy się z tego i rzeczywiście ja nie przekazałem chłopakom w szatni, bo mi było trochę głupio, ale tak, myślę, że to jest też taki mały prezent dla ciebie. A druga rzecz, my jesteśmy po takiej serii też z Kotwicą Kołobrzeg tak ciężkiej, my stoczyliśmy tam wojnę i ja myślę, że bałbym się w innym przypadku, co będzie jutro, czy nam wystarczy sił po tym, co my znieśliśmy w tych 5 meczach właśnie z drużyną Kotwicą Kołobrzeg. Uważam, że jesteśmy bardzo zahartowani. Nic nas nie rozpycha, nas tu żadna teraz pycha. Wiemy, w którym jesteśmy miejscu, wiemy, gdzie jesteśmy, wiemy, jak mocno jest drużyna Astorii Bydgoszcz. Także z ogromnym szacunkiem, ale też mam nadzieję, że z równie wielką energią i z równie wielką wolą zwycięstwa przystąpimy do tego meczu, do meczu jutro i zobaczymy. No, niech wygra lepszy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Są jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję. Dziękuję bardzo. Dzięki. Witam na drugiej części konferencji. Z nami trener naszej drużyny, pan Grzegorz Skiba oraz zawodnik Michał Chyliński. Michał, prosimy o podsumowanie spotkania. Prosimy do mikrofonu.
Na pewno słaba pierwsza połowa w naszym wykonaniu. Daliśmy przede wszystkim gratulacje oczywiście, zapomniałem, dla drużyny z Łańcuta. Zagrali bardzo dobre spotkanie, przede wszystkim w obronie. Tak jak mówię, nasza słaba połowa. Nie graliśmy naszej koszykówki, zostaliśmy trochę wybici z rytmu i na pewno mamy trochę rzeczy do przeanalizowania, ale to jest pierwszy mecz. Seria trwa do 3 zwycięstw. Jutro przyjdziemy tu na pewno gotowi. Dziękuję bardzo.
Super, dziękujemy, Michał. Dzięki bardzo.
Trenerze, prosimy.
Także gratulacje dla drużyny z Łańcuta. Przyjechali po pięciomeczowej serii. Wybili nas z rytmu, tak jak Michał powiedział. Gratulacje też dla naszej publiczności, która nas wspierała mocno i liczymy jutro na taki sam albo nawet głośniejszy doping. Coś powiedzieć. Przede wszystkim słaba skuteczność. Tak? Mieliśmy bardzo słabą skuteczność rzutów za 3 punkty, gdzie z reguły trafialiśmy w okolicach 40%, dzisiaj 23% niecałe, więc tutaj skuteczność z gry była bardzo zła, nie nasza po prostu. I przede wszystkim obrona drużyny przeciwnej taka, że odpuszczali naszych mniej strzelających zawodników, którzy nie mogli dzisiaj się strzelić i przez to ta gra nasza nie miała płynności, nie miała pewności. Oczywiście nie jest usprawiedliwieniem dla nas brak Marcina Nowakowskiego, ale no, dzisiaj było wyraźnie widać jego brak, jego kierowanie zespołem na placu, więc jutro musimy to wszystko dzisiaj przeanalizować, jutro zmienić i walczymy dalej. Seria trwa, myślę, że będzie to długa seria i walczymy, nie poddajemy się na pewno i liczymy na dużo lepsze widowisko w naszym wykonaniu jutro.
Dziękujemy bardzo. Nie ma pytań, dziękujemy.